Zamykam buch, ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, wylatuje mi to sus. Leci dym, leci ruch, dynamit wybucha buch.
Dobra, polskie kurwy, znudziła mi się ta piosenka, jebać ją. Witam wszystkich serdecznie, mam nadzieję, że tęskniliście. Jeżeli nie tęskniłeś, to możesz wypierdalać po prostu, tak? Wiesz co, zanim się przywitam, ile masz lat?
Wszyscy tak robią. Super. 15.
No sorry, 15, tak? A który rocznik?
0, 7. Nie, co ja gadam? <laughs> Nie, matematyka, sorry, matematyka, przepraszam, matematyka.
<laughs> No to nieźle, to ile masz lat?
<laughs> 15, no.
Tak, masz 15 lat i nie znasz swojego rocznika.
0, 0, 5, sorry, 0, 5, Boże.
Nie...
Ja nie w tą stronę.
To i nie wiesz, którego roku jesteś, weź.
No sorry, no. <laughs>
Byku, byku, no <laughs> uspokój się.
O, siema.
Siema.
Takefun, kurwa. <laughs> Siema, kurwa.
Emporio, siema.
Kogo ja tu spotkałem?
A co ty tak przeklinasz to drugie słowo, chłopie?
Co ty gadasz? Co, live'a masz?
No a ty?
Nie mam.
Czemu?
Chujowego kompa mam.
Właśnie to jest najgorsze, ja mam wrażenie, że mnie kurwa sama patola ogląda.
Czemu?
No kurwa, opierdolony na łyso jesteś, kurwami rzucasz na prawo i lewo.
<laughs> To jest takefun, panowie.
Ja pierdolę. Do kogo ty to mówisz?
Na Discordzie z koleżkami siedzę, wiesz?
A skąd jesteś?
Nie mogę powiedzieć.
Albo nielegalne interesy, tak?
Pewnie, że tak.
No wiadomo. Dobra, to ja lecę dalej w takim razie, elo. Czemu nigdy nie może być takiej sytuacji, że sobie siedzę na ome i dziewczyna mówi o! Znaczy zdarza się, ma 12 lat, kurwa. Czemu nigdy nie może siedzieć jakaś laska, kurwa, 18 lat i powiedzieć takefun, o! Czemu, kurwa, Boże, dlaczego, no? Ale oczywiście, chłop, który ma 15 lat, będzie krzyczał, dziewczynka, która ma 12, będzie, kurwa, jakiś inny chłop będzie. Czemu, kurwa, nigdy, kurwa. Tak samo idę sobie ulicą, nie? I to jest, już abstrahując, że to rzadko kiedyś podchodzi, ale nieważne. Idę sobie ulicą.
Miki 1141 przesyła 2 zł i 14 groszy.
O, sytuacja ostatnio. Pozdro, panie Miki, pozdrawiam również, piąteczka dla ciebie.
Pozdro z Lublina.
I wiesz, idę, idę i z tyłu słyszę takie takefun, takefun! I sobie myślę, jest kurwa, w końcu jakaś suka podeszła, odwracam się. Nikogo za mną nie ma, kurwa, nikogo. I tak biorę wzrok w dół i jednak był taki knypek dziesięcioletni. Byłem pewien, że dziewczynka w końcu. Nigdy, kurwa, nigdy w życiu do mnie kobieta nie podeszła, kurwa. Nigdy nie powiedziała siema Rafał albo o, może sobie zdjęcie zrobimy. Nic, kurwa. Albo nie, nigdy. Ale mężczyźni, kurwa, już podchodzą. Albo takie kurwa, o, takie o, krasnale. I to jest najlepsze, wiesz, jak do mnie podchodzi chłop, który nie ma przynajmniej 16 lat, to ja nie robię z nim zdjęcia, to już kurwa, dlaczego? Dlaczego? To odjebało? Nie odjebało. Tylko o co chodzi? Ja wiem, że jak ktoś ma poniżej 15 lat, To on kurwa nigdy w życiu nie wyśle mi pieniędzy. A ja streamuję tylko dla pieniędzy i ja się witam tylko z widzami, którzy są potencjalnymi klientami, że tak powiem. Rozumiecie, co chodzi? Już opowiadałem tą historię, ale ją powtórzę. Zdarza się jednak, że dziewczyna mnie pozna. Raz była taka sytuacja, jeszcze w Lublinie mieszkałem, wychodzę sobie z taksówki z kolegą. Wychodzę z taksówki z kolegą. No ja tego nie słyszałem. Ale trzy dziewczyny szły przed nami. I kolega mówi, słyszałeś, co one mówiły? Ja mówię, nie, a co? Że to ten debil z internetu, co kobietę wyzywa. Mówię, ja pierdolę, no kurwa, no.
Witam.
A spierdalaj, bo jest starsza, to tu wróć.
Hej, siemanko, siemanko, siemeczku.
No widzicie, no za jakie grzechy ja z takimi ludźmi muszę rozmawiać? Panie Boże, czemu mi taki zawód chujowy dałeś? Dobra, szybki test, kurwa, szybki test. Ile masz lat? Nie, który rocznik jesteś? O.
07.
Jaki?
07.
07, no to spierdalam.
Siema.
Na górze róże, na górze róże, mam Alzheimera, na górze róże.
Patrz, ubiorę się w moją kurwa maskę dzielnicową.
Powiedz mi tylko jedną rzecz. Czemu ty przeklinasz?
Bo chce mi się kurwa!
A ile masz lat? Jaki zajebisty, ja pierdolę, ale bym go dotykał. Mówię o tym cycku, co ci wystaje. Ile masz lat?
Karola przesyła 10 zł i 67 groszy. Jak będę we Wrocławiu, to przybiję ci piątkę.
Karola! Karola, a to teraz jest takie pytanie, czy ładna jesteś? Bo jeżeli jesteś ładna, no to wiesz, no to pasowałoby, żebyś przybiła, no wiesz, to jak najbardziej, no. Jeszcze jak, jeszcze jak. Ale zupę wpierdalasz zajebiście. Fajnie, fajnie, smacznego.
Dziękuję.
Kurwa, bo się udławisz, spokojnie. A co jesz?
Nic się kurwa nie udłamia.
Ej, nie przeklinaj, bo mnie to strasznie kręci, jak kobieta jest wulgarna, więc spokojnie. Co wpierdalasz?
Kanapkę.
Kanapkę łyżką.
Herbatkę tu mam.
A czemu jesz herbatę łyżką? Jakaś upośledzona jesteś, czy co?
Ja tak się przyzwyczaiłam.
A, okej. Czyli po prostu lubisz mieć coś w buzi.
A ty jesteś głupi.
No, ty jesteś mądra, ty jesteś mądra. No trochę dystansu, uspokój się. Serio? Nóż w zęby? Jezu, disgusting.
Ile masz lat?
Wystarczająco.
No właśnie wystarczająco, żeby się kurwa kultury nauczyć, a nie sobie nóż wpierdalać w zęby kurwa przy ludziach. Kurwa mać, ty menelico no.
Chuj cię to interesuje, elo.
Ja pierdolę.
Siema! Boxdel?
Co, bo jestem masny, tak? Że Boxdel. Hehe. Niezabawne. Panie, czy ty to widzisz? No kurwa, coś ty zrobił, Boże. Stworzyłeś świat, w którym małe kurwy wchodzą na kamerki i ludzi kurwa szukają do rozmowy. Coś ty, Boże, odpierdolił. Się dziwisz, że krzyżyka już kurwa nie noszę. Zjebałeś ten świat, kurwa, kretynie. Dobra, jedno pytanie. Czemu wy macie bukakę na twarzy w wieku 12 lat?
Jaką bukakę? Ja nie mam 12 lat. Ja też nie mam 12 lat.
A ile macie?
Ja mam 16, a ja 15.
Kurwa, macie taki przegłos. Nie wiem, posłuchaj, idiotko. Jak już tu kurwa wchodzisz, to ustaw ten jebany głośnik tak, żeby się kurwa nie słyszał. No. Kretynka, kurwa. Mieszkanie naprawdę zajebiste, bo to jest mieszkanko, gdzie mieszkała wcześniej rodzina, więc nie jest pod wynajem, jest bardzo fajne, bardzo ładne, zadbane. No i słuchajcie, ja na papierach miałem kod wejściowy do bramy, tak, do bramy, no tak się mówi, nie wiem dlaczego tak niektórzy mówią, dla mnie to są drzwi wejściowe, ale nieważne. No i ten kod nie działał. Wiecie, ja sobie zrobiłem zdjęcie telefonem, żeby mieć możliwość wejścia. No i ogólnie nie wziąłem ze sobą kluczy, bo tylko jeden klucz nam ziomek dał, który jest od tych drzwi, od klatki schodowej, nie? No i stwierdziłem, że zostawię ten klucz w domu i pójdę sobie po prostu na zakupy i jak wrócę, to otworzę sobie kodem. No i ten kod nie działał. No to tak stałem przed tą klatką dobre 5 minut, nikt nie schodził. Nikt nie wchodził też do budynku. To mówię, dobra, no to nie mam wyboru. Zadzwonię do jakiejś przypadkowej osoby, wymyśliłem sobie jakiś numer, jakikolwiek. No i odbiera kobieta. No myślę sobie, dobra, jak odebrała dziewczyna, no to fajnie, bo wiesz, no kobiety z reguły są bardziej ugodowe. I mówię, dzień dobry, jest taka sytuacja, że ja po prostu się wprowadziłem dopiero, no i kod wejściowy mi nie działa, a klucze wejściowe zostawiłem w mieszkaniu. I czy mogłaby mi pani drzwi otworzyć? Ona mnie mówi, taka wkurwiona w ogóle, a dlaczego pan do mnie dzwoni? Ja mówię, no bo no nie mam jak wejść. Ona mówi, a to nie jest moja sprawa, to nie jest moja sprawa, w ogóle czemu do mnie akurat? Proszę sobie wejść wejściem głównym. I mi kurde, i mi ten. I mi domofon rozłączyła dziwka, nie? Mówię, kurwa, jaka chamska dziwka pierdolona. No i próbowałem wejść wejściem głównym, nie dało się, no nieważne. Wróciłem znowu pod tą klatkę i dopiero zadzwoniłem gdzie indziej, jakiś ziomek mi otworzył. I to jest kurwa, to pokazuje, jakie to są kurwa kobiety pierdolone, dziwki pierdolone, szmaty.
Odebrał jakiś ziomek bez problemu, powiedział, że mi otworzy drzwi, otworzył, wszedłem. Odebrała laska, to kurwa z wielkimi wyrzutami. Jakim prawem pan do mnie dzwoni w ogóle? No kurwa idiotka pierdolona. I przysięgam kurwa na życie mojej matki. Jeżeli będę kiedykolwiek przechodził obok niej mieszkania, napluję jej na drzwi, kurwa. I zawsze ją napluję na drzwi. Jak ja kogoś nie lubię, ogólnie jest taka jedna rzecz, którą ja też zawsze robię. Możecie, dobra, czat, powiedzcie szczerze, co o tym myślicie. Jak uważacie, że jestem pierdolnięty, to w porządku. Wiecie, że dużo osób kupuje, nie wiem, Audi A3 i daje sobie naklejkę S albo RS. I ja tych ludzi nienawidzę, kurwa, gardzę nimi. No kurwa, to jest tak samo, jak ja bym sobie wziął koszulkę całą białą i sobie zrobił znaczek, kurwa, Adidas czy Nike. No nie robi się tak, jest to, no jesteś fejkiem pierdolonym, kiedy tak robisz. I to nie chodzi o to, że o, nie stać cię na S-kę, to tobą gardzę, nie stać cię na RS-kę, to tobą gardzę, bo mnie też, kurwa, nie stać. Musiałbym to w leasing brać, żeby... I też bym miał problem, żeby to spłacić, tak zupełnie szczerze. Ale też musiałbym to w leasing brać. Jak ja widzę auto, jestem podpity na mieście, zawsze, jak widzę auto, które ma naklejkę S albo RS, zawsze podchodzę i pluję na szybę. Przysięgam, zawsze pluję na szybę. I możecie powiedzieć, że jestem kurwą jebaną, że jestem śmieciem, że komuś na auto pluję. W chuju to mam. Nie szanuję tych ludzi. No nie szanuję, kurwa. O kurwa mać. Prawdziwa?
Kto ja?
A ile masz lat?
18.
No na pewno masz 18, na 100%.
A na ile wyglądam?
Na 15.
Tak!
Bo masz jakieś opóźnienie masz lekkie.
<laughs> Wiem, mam.
I nie to, że w rozwoju, nie?
No
Tego nie podejrzewam cię o to jeszcze, tylko tak na kamerce. <laughs> Coś ty kurwa ćpał.
Co?
Coś ty ćpał, kurwa.
Czemu?
<laughs> Ja pierdolę. Pojebane jest to życie. Kurwa, jak byłem dzieckiem. O kurwa mać. Jezus Maria, co za zboczeniec pierdolony. Jezu, chuja zobaczyłem. Ale dziwny był w ogóle. Kurwa, dobrze, że ja mam takiego ładnego. Nie, mi się wydaje, że niektóre chuje są brzydkie. Ja mam akurat fajnego, serio, taki jest. Jajka mógłby mieć lepsze. Jajka mógłby mieć lepsze. Takie kurwa... Chciałbym mieć takie jajka, które by były takie mega, mega, mega długie, tak żeby prawie do kolan zwisały. Takie wiesz, takie... To takie jak u konia, takie mega okrągłe, takie mega, mega nabrzmiałe, mega duże. Bo Pinokia mam zajebistego, ale jajka... Wydaje mi się, że mógłbym je poprawić. Znaczy nie mógłbym ich poprawić, w sensie może jakąś operacją plastyczną czy coś. Nie wiem, ale... No chciałbym mieć takie kurwa dłuższe, takie naprawdę takie mega, mega długie, takie cojones w chuj. To te dziwki pierdolone i męskie i...
Seksoholik, seksoholik, XXL.
Kurwa, ty masz 12 lat, co ty pierdolisz? Jezu, co jest? Nie wiem, przełączyła mnie, bo co, kurwa, bo jestem gruby? Bo jestem gruby, kurwa, bo jestem ulany, tak? Tak, bo ważę 87 kilo, to mnie przełączyła? Dziwka pierdolona? Nie, no na pewno nie dlatego. Podoba mi się jej. Mówi, duży biceps. Fajny.
Dobra, wypierdalam z tej Polski, wiecie? Bo tu nic nie ma, idę na Ukrainę na chwilę.
Да и зачем ты его скипнул?
Ну чё,
О, ютубер, дивись.
Привет!
может, споешь что-нибудь?
Ютуб, курва.
YouTube, kurwa, twój stary, kurwa, co się rzucasz, kurwa, Ukraińcu jebany, kurwa, psie pierdolony, kurwa.
Соси хуй нахуй.
Chodź, kurwa, chodź, chodź, pokażę ci coś.
Пошел нахуй.
Patrz, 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 patrz. 70 tysięcy, Rolex, Polska, Polska, Rolex, a ty co, kurwa, na tej Ukrainie nosisz, kurwa?
Дай нам получать тобі пизди точнее.
G-Shocki pierdolone? Tak jest, bogactwo, kurwa.
Я, блядь, приїду на роботу, тебе виїбу нахуй.
No właśnie o to chodzi, idziesz na robotę, psie ukraiński, kurwa.
Януковича давно
Янукович то, блядь.
I wozisz taksówką pana, kurwa!
нема, блядь.
2 zł i 67 groszy.
Wozisz taksówką pana! Pana wozisz taksówką!
Dni zasłynny banner.
Бармане, а до сюди доставай.
Він таксувка сказав,
No.
Czwartek zakazu ma właśnie
таксував чи що?
Króciutko, kurwa.
6000 osób na
Oh, my friend, my friend, ganja, my friend!
No, it's not maganja, my friend. It's illegal in this country, my friend.
What is this, my friend, then?
My friend, it's only tobacco. It's legal here, it's legal.
Polak, kurwa, po akcencie słyszę.
No pewnie, że tak, no.
No to po akcencie słyszę, człowieku, no. Bo moi widzowie to są takie, kurwa, imprezowe bestie, które chodzą i ruchają, serio. Większość moich widzów w piątek rucha. A te największe przegrywy, które są, to teraz live'a oglądają, kurwa. Ci, którzy nie potrafią do dziewczyny zagadać. Teraz na czacie zostały takie osoby, które co 2 tygodnie, co 3, co 4 może nawet, idą na imprezę z kolegami. I sprawa wygląda w ten sposób.
Jakub przesyła 2 zł i 91 groszy.
Oni, dziękuję panie Jakubie, dziękuję, piąteczka dla ciebie.
Bonjour motherfucker.
Sprawa zawsze wygląda tak samo. Jest tak. Chłopaki, kurwa, dzisiaj będzie zajebista impreza, ja pierdolę, ale szmaty będziemy ruchać, a zajebiście będzie, lecimy, lecimy. I wszyscy się tymi samymi perfumami, kurwa, psiukają, bo jeden kolega kupił jakieś droższe za 200 zł i każdy musi, kurwa, wiesz, się psiknąć. No i oczywiście poprosił mamę tydzień wcześniej, żeby mu koszulkę albo koszulę z Hilfigera wyprała, bo to jest high-end przecież i każda suka na to poleci, rozumiesz? Flaga tutaj, wiesz, no każda suka jest twoja. Hilfiger tylko jest high-end, naprawdę jest grubo, nie? I to jest ten moment, kiedy przychodzi ta impreza, już masz tego Hilfigera, już nawet prysnąłeś się perfumem kolegi za 200 zł, mówisz, ja pierdolę, pachnę, wyglądam, nawet kurwa włosy na żel tym razem ustawiłem nie na pot jak codziennie do szkoły i mówisz, ja pierdolę, dzisiaj zarucham, nie? I wchodzisz do klubu. Klub wypełniony w chuj, kurwa, nie ma gdzie usiąść, nawet na parkiecie jest niewiele miejsca. No i jesteś ty. To jesteś ty. Wiadomo, już poszedłeś do baru z bólem serca, bo serce cię bolało. Oczywiście poszedłeś najebany, bo ty nie jesteś frajerem, ty nie będziesz kurwa w klubie płacił, tylko wypijecie sobie 0,7 z kolegami, na przykład, albo literka sobie wypijecie na początku w domu, bo taniej kurwa wyjdzie, żubróweczka jest tania. No i tacy podpici już idziecie na imprezę, wiesz o co chodzi, wiesz, już kurwa lekko szumi.
Alfa 9D przesyła 3 zł. Kurwo pierdolona, przestań drzeć tą mordę. A tak poza tym to całkiem przyjemny live. Pozdro.
Okej.
No i wiesz, no już wchodzisz do tego klubu i mówisz, dobra, kurwa, chuj, już mam dobrze, już jestem zrobiony, ale pójdę po piwko, a chuj, niech... No jest tak, nie? Już coś podpita, ale wiesz, chuj, niech sarenki widzą w klubie, że ja bogaty jestem. No i oczywiście, wiesz, idziesz piwko kupić przy barze, kupujesz piwko przy barze. No i z tym piwkiem, jak już masz piwko, niech kurwa każdy widzi, że masz to piwko. No i z tym piwkiem na parkiet idziesz i kurwa wygląda w ten sposób. Wiesz, masz tu piwko i to jesteś ty na parkiecie, człowieku. To jesteś ty na parkiecie, przypominam, chodzisz na imprezę raz na parę tygodni i jest tak. No i oczywiście, wiesz, do tego jeszcze głową machasz, wiesz, żeby... Co by nie było, że rytm czujesz, rozumiesz? Jest tak, kurwa, tak jest.
Szymon przesyła 2 zł i 91 groszy.
I na każdą dziewczynę patrzysz, kurwa, na parkiecie, na każdą, nie?
Bonior madafaka.
Patrzysz, czy jakiś kontakt wzrokowy będzie, to na każda ucieka. I mówisz sobie, kurwa, chuj, chuj. Ja pierdolę same szmaty na tej imprezie. Ja pierdolę same szmaty. No i potem wiesz, potem jest taka sytuacja, że impreza się kończy. Wychodzicie z klubu.
Konto bez bana przesyła 2 zł i 14 groszy.
No wszyscy na siebie patrzycie z takim politowaniem, ale nikt nic nie mówi, bo wszyscy są kurwa już lekko podpici.
Za tego od kozy, wprowadził coś wartościowego tutaj D.
No i co, na następny dzień wstajecie i mówicie, kurwa, ale grubo było, ja pierdolę, jaka impreza, ale się najem, ale kaca mam, kurwa, dawaj, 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 kurwa, na jakiś rosół pójdziemy, do jakiejś jadłodalni, kurwa, najtańszej, dawaj jakiś rosołek trzeba, ale kurwa łeb napierdala, ale było grubo. No i wiesz, no i spotykasz się z tymi kolegami, pijesz tą kurwa zupę za 5 złotych, to ten kurwa rosołek na kacyka i mówicie, kurwa, widziałeś jakie zajebiste dupy były? Ja pierdolę, ale szmaty były dobre w chuj, nie? No były dobre, ale żadna się ciebie nie odezwała, kurwa, nawet ci na cześć nie odpowiedziała przegrywie pierdolony. Albo jest druga opcja, to jest druga wersja, przychodzicie i mówicie, kurwa, lipa, pustki dzisiaj były pustki, nie? W ogóle lasek, kurwa, nie było. Ja pierdolę, ale chujowy był ten klub, człowieku, przez tego koronawirusa to dupy na imprezę nie chodzą. Chuj tam, że klub był zajebany, kurwa, dziewczynami. A, wiesz o co chodzi, nie? Szmat nie było, nie? To kurwa typowe, typowe. Co robi zawsze, kurwa, każda laska najebana, którą wywierz w klubie? Jak do ciebie ona jest najebana, no nie rozumiesz, jak ona do ciebie krzyczy ci do ucha, to ty jej kurwa za chuja nie słyszysz. Stoi na tym parkiecie i ci krzyczy. Kurwa, nie słyszę cię, bo muzyka gra. I drze tą pizdę. Nie usłyszy jej za chuja. Nie da się z nią kurwa rozmawiać. Na dodatek ta dziwka często by chciała tylko tańczyć. Kolejna sprawa jest taka, że jak ją nawet kurwa na lożę zabierzesz, to ją niby sobie macniesz, jest fajnie, zajebiście, ale ona już jest tak porobiona, że kurwa robisz to tak, kurwa z takim obrzydzeniem już lekkim. Więc dużo lepiej jest poznać laskę na przykład na Tinderku, na ulicy, gdzie możesz sobie podejść, zagadać i Jest lepiej.
My już chyba kiedyś rozmawialiśmy, wiesz?
Na jaki temat?
Ogólnie byłam na twoim live'ie i mówiłeś mi, że powinnam trochę schudnąć.
I co, udało ci się?
No, jestem już bardziej zadowolona z tego, jak wyglądam.
A kiedy rozmawialiśmy ostatnio?
Nie wiem, kiedy to było, trochę czasu temu.
Dobra, a ile schudłaś od tego momentu?
Niedużo, ale staram się.
Czyli cię zmotywowałem.
Bardzo.
Serio?
Tak, <laughs> tak na serio, totalnie szczerze.
Czyli uważasz, że jednak mój content jest przydatny i potrafię pomóc ludziom.
Owszem. Tak.
Widzisz, i co czad, wy kurwy pierdolone? Mówiłem wam, że ja jestem człowiekiem, który wyzwala ludzką duszę. Ja pomagam osobom progresować. Pamiętajcie, kurwy jebane, korzystajcie z życia. Kobieta tylko kobieta, mężczyzn szanujcie.